Tam na tym lotnisku były pokazy lotnicze. Chyba to był rok tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi, tak myślę. I chyba w ten czas przyleciał, dokładnie nie pamiętam, ale chyba to był Skarżyński, pilot, który po raz jako Polak pierwszy przyleciał przez Atlantyk. I zebrało się w ten czas cała gromada ludzi ciekawskich, bo to było bardzo ciekawe dla ludzi mieszkających w Bydgoszczy. Tłum się zebrał na lotnisko, idąc właśnie tą drogą przez te piaski, takie tam były róże no, dzikie po boczach rosły. I żeśmy zebrali się, tłum oczekiwał na przylot pana Skarżyńskiego i w końcu przyleciał. Leciał od strony wschodniej, od ulicy Kujawskiej, z tej strony nadleciał duży samolot, jednopłatowiec, nisko nad głowami, aż my się pochylili i zlądował. Wielkie brawa z tej okazji, tłum. Wkrótce potem był pokaz akrobacji i widziałem ten samolot, to chyba był R W D, który wzbił się wysoko do góry i nagle pionowo leciał w dół jak kula i, i zdawało się, że spadnie na ziemię. I słyszałem ten, te nawoływanie tego naziemnego tam, który pilnował tym lotem: Franek, ziemia, Franek, ziemia, Franek, ziemia. I wszyscy się pochylili, bo zdawało się, że padnie, a on poderwał maszynę do góry i znowu dalej akrobację czynił.